Cześć, witajcie na kanale Szlakiem Niedźwiedzia. Tym razem jesteśmy nad wodą, gdzie będzie taka symulacja survivalowa yy, poświęcona właśnie tematyce wpadnięciu do wody i wykorzystaniu sprzętu, jaki mamy przy sobie. Zapraszamy. Do tej symulacji zapakowałem do plecaka kurtkę i tu mam śpiwór. Głównie chodziło mi o to, żeby ten plecak wypełnić, żeby też nie brać całego ekwipunku, po prostu żeby plecak posłużył mi do symulacji. Podczas tego upadku będę miał już nerkę na sobie i pokażę Wam, co nim zapakowałem. Mam tutaj tak, rozpałkę w worku zabezpieczoną, korę brzozy. Tu mam jeszcze inną rozpałkę. Mam krzesiwo. Mam zapalniczkę. I tak w sumie okazyjnie chcę sprawdzić latarkę. To jest latarka czołowo-kątowa Perun trzy. Też muszę sprawdzić jej wodoszczelność i czy będzie działać jeszcze, jak wyjdę z wody. Przed wejściem do wody ją zapalę, włożę do kieszeni i wychodząc wyciągnę ją z kieszeni, zobaczymy, czy dalej będzie działać. Zabrałem jeszcze ze sobą kuchenkę na biopaliwko, którą kiedyś używałem. Biopaliwko do tego, tu mam trochę wody, czajnik, będę chciał wstawić wodę i się troszeczkę rozgrzać. No i tą standardową moją kuchenkę, którą zawsze zabieram. Do tego całego zestawu jeszcze mojego dołączyłem namiot, który będę chciał jeszcze rozbić i w nim się przebrać i też ogrzać. Tak, jeżeli chodzi o dzisiejsze warunki u nas, to zaczyna padać, dosyć pochłodniało i zaczyna wiać. Także teraz zaczynamy. Dobra, słuchajcie, ja już jestem przygotowany do tej symulacji. Mam na sobie tą nerkę z całym wyposażeniem, no i plecak. No i tą latareczkę, o której wspominałem, Perun trzy, odpalę ją na czerwono i po wyjściu z wody zobaczymy, czy będzie palić.
Na taki większy tryb. Całe to zejście do wody zrobimy sobie z tej strony. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze ściągnę mikrofon. I po wyjściu z wody najwyżej mikrofon założę i będziemy działać. Dobra, słuchajcie, jestem. Chyba zgubiłem buta. Będę musiał go wejść poszukać. Latarka pali. Wezmę mikrofon. Powiem wam, że rzeźko. Buta już nie znajdę. Zaraz bierzemy się za ogarnięcie jakiegoś ognia. Żeby zniwelować kapanie z rękawa, założę sobie pantamkę. Tutaj na rękaw. Dobra, słuchajcie, kapa-, kapania nie ma. Słuchajcie, kapania nie ma. Jest ok. Tutaj cieknie. Tutaj nie. Chwileczkę stamowało, że wydaje mi się, że będzie dobrze. Jestem cały mokry, przemoczony. Nie ściągam nic. Nie chcę nic ściągać, żeby się nie wychłodzić. Ubrania troszeczkę jeszcze ciepło trzymają. Biorę się za, za robotę.
Dobra, latarka jest ok. Pali się. Wszystko cieknie. Zobaczymy, jak wygląda sprzęt w plecaku. Wszystko mokre. Przynajmniej z zewnątrz. W środku. Kurtka widzę trochę nawet sucha. Śpiwór. Z tej strony widzę wilgotny, ale nie ma dramatu. Plecak faktycznie uchronił sprzęt, także da, da radę na tym jeszcze spać. Dobra. Mamy sprzęt. Rozpalimy najpierw w kuchence. Zagrzejemy sobie wodę. Dobra. Oj kurczę, widzicie. Już trochę adrenalinki. Już wszystko inaczej działa. Tak właśnie widzicie jest. Tego nie przełożyłem. Jest ok. Pali. Można szybko się ogrzać. Fajny, szybki ogień. Muszę sprawdzić, jak to wygląda. Dobra. Jest taka symulacja biwakowa. Jesteśmy na biwaku. Mamy swój sprzęt. Taką wersję obrałem. Zagrzejemy wodę, żeby się trochę zagrzać. Dobra, mamy jedno się pali. Latarka dalej świeci, także jest dobrze. Zobaczymy na sprzęt.
O, nie ma lekko. Widzicie, wszystko jest mokre. Podpałka sucha. Zobaczymy, co z tego będzie. Zapalniczka. Zapalniczka nie pali. Trochę silny wiatr jest. Nie, nie pali. Także odpada. Zapałek nie brałem, bo zapewne, zapewne byłoby to samo. Jeszcze gorzej. Krzesiwko też jest mokre. Troszkę wytrę. Działa, super. Dobra, paliwko wlejemy. Zobaczymy, czy się rozpali. Dobra. Pali się, płomień jest, widać. Idzie ciepło. Także już, już jest fajne ciepło, można się tym ogrzać. Co do ognia, spróbuję rozpalić tą suchą podpałką. Nie wiem, czy mi się uda. Nie ma no takiego suchego miejsca. No trudno. Weźmiemy podpałkę. Zrobimy sobie z tego. Nie wiem, coś widać w ogóle. Nie wiem, jak ta kamera jest ustawiona. Wszystko dookoła wilgotne. Dobra. Nie za wiele tego jest. Dobra, słuchajcie, udało się podpalić. Na chwilę. Także jest, udało się. Mam ogień.
Także warto mieć coś ze sobą suchego, żeby od razu tym zadziałać. Ja tutaj drzewa nie będę zbierał, bo jest wszystko mokre. Jesteśmy nad wodą. Nie ma na takiego specjalnego drzewa tutaj, żeby było suche. Patrzcie, jak się pali. Dlatego dokładamy po prostu drzewo i będzie dobrze. My mamy ognisko na plaży. Pokażę wam jeszcze drugą podpałkę. To mnie zabiera ze sobą, chociaż ona już nasiąkła wilgocią, także lipa jest. A chyba już nie odpalę jej. Dobra, zobaczymy tutaj. Uff, wszystko do cholera jest mokre, jak nie wiem. To świetliło. Nie, lipa. Już nawilgotniało. Zobaczymy jeszcze z tego. Nawet, nawet tak się nie pali. Nie pali się nic. Spróbujemy jeszcze na biopaliwku, które też mam do dyspozycji. Podlejemy troszkę. Na biopaliwie poszło. Dzisiaj ogólnie tak nie ma niskiej temperatury, ale naprawdę, bo gdyby tak było bardziej ekstremalnie, no to ogień to podstawa. Się rozgrzać. I cały ten sprzęt bardzo fajnie nas ratuje. Woda w sumie nam się już gotuje i możemy z tym podziałać. Kuchenka nam się pali, tu nam się pali, tu już się spaliło. Także wydaje mi się, że jest na plus. Robię wodę pół na pół, herbatę. Trochę wrzątku, jeszcze nawet może doleję. Włączamy i trochę zimnej, żeby też nie czekać, chociaż trochę się napić ciepłego. Jeszcze za gorące. Jesteśmy nad wodą, na otwartej przestrzeni, także bardzo wieje. Przed chwilą deszcz zacinał, teraz nie pada, dlatego możemy szybko podziałać i rozłożyć namiot.
Wiatr nie odpuszcza. Wieje okropnie. O nie ma co się dziwić, otwarta przestrzeń. Namiot prawie gotowy. Namiot mamy gotowy już. Idzie do użycia. Jeszcze parę szpilek i jest dobrze. Otwieramy. Idę się przebierać. Schowałem się trochę za namiot. Jest teraz trochę cieplej. Namiot troszeczkę też chroni od wiatru, który idzie z wody. No tak podsumowując to wszystko, jeżeli chodzi o taką sytuację survivalową, wszystko dzieje się szybko. Trzeba szybko działać. Trzeba znać sprzęt swój, który nosimy. Widzicie, taka kuchenka, takie na biopaliwko, to to nosi. No akurat teraz kuchenkę. Biopaliwko kiedyś nosiłem, ale wziąłem je też. Chciałem sprawdzić, czy odpala przy takich niższych temperaturach, ale nie było problemu. Latareczka działa, także warto też zainwestować. Krzesiwko, krzesiwko fajna sprawa. Wilgotne, mokre, ale działa. Super. Leżało trochę na tej na ziemi, nic się z tym nie dzieje. Co takich rzeczy materiałowych wiadomo, wszystko mokre, wszystko będzie do suszenia. Ja to się akurat na noc zostawał nie będę, ale w takiej sytuacji bym rozpalił ognisko, może gdzieś bardziej na jakichś wyższych partiach, żeby nie było też wiatru, rozwiesił to wszystko i bym suszył. W namiocie bym się jeszcze odgrzał, yy, jeszcze bym zrobił coś, coś ciepłego do, do picia, coś bym sobie do jedzenia zrobił. Jeszcze raz bym sobie sprawdził sprzęt, co tak faktycznie zawilgotniało, co nie. Tutaj praktycznie jakby druga kurtka, czy może jakiś softshell, cokolwiek. Nie jest, nie jest, nie ma takiej tragedii, dałoby to się włożyć, ale jeszcze to wolę troszeczkę podsuszyć. Ale nie ma tragedii. Idzie cały ten upadek do wody. Skończył się praktycznie tylko, że byłem mokry. Takiego nic mi się nie stało.
Nie mam żadnych złamań, żadnych skaleczeń, żadnych zadrapań. Nie jestem jakiś gdzieś tam specjalnie poobijany. Ale gdy tak do tego by doszło, no to już mógłby być problem. Fajnie, że udało się rozpalić ogień, ten naturalny. Dobrze też mieć właśnie jakąś taką podpałkę, dobrze zabezpieczoną. W takim właśnie takim niewielkim upadku do wody, zamoczeniu tego praktycznie wszystkiego. Da radę jeszcze, da radę jeszcze sytuację uratować. Dzisiaj był tak wiatr, deszcz. Naprawdę są tutaj, no jeszcze przed pół godziny temu były takie dosyć konkretne warunki. Teraz zaczęło się troszkę przejaśniać, a udało się rozpalić. Tak, jeżeli chodzi o moje schronienie, ja tak na wyjazd biorę namioty, bo praktycznie można go wszędzie rozłożyć, nie potrzebuję tam żadnych drzew, aby w miarę jakaś taka w miarę płaska nawierzchnia była i można namiot rozłożyć, nawet bez szpilek. Można go przenieść w każdej chwili. W takim namiocie co? Nie wieje, jest cieplej, może się wszystko przebrać, ogrzać, no i coś tam nawet przyrządzić. Co do samej latarki czołokątowej, nic się praktycznie nie zadziało, dalej świeci. Czerwony, mocniejszy, najsłabszy, mocniejszy, najmocniejszy. Ja już zwijam ten sprzęt, bo nie zostaje tutaj na noc. Mam nadzieję, że się podobało. I tak jeszcze jedno, nie róbcie tego w domu. Ode mnie tyle. Na razie, trzymajcie się, cześć.